Obserwowaliśmy tutaj jeszcze przy poprzedniej rundzie, a więc najpierw dwóch zawodników będziemy tutaj oklaskiwać, okrzykiwać. No a potem, potem ten właściwy, właściwy e, peleton. Myślę, że za chwilę także e, Włodzimierz Żelezner powie nam, e, jaka jest e, przewaga tej uciekającej e, dwójki.
Mili Państwo, a na czele jakże cieszy się kolarskie polskie serce biało-czerwone, bo na czele wyścigu polski kolarz Błażej Janiaczyk i reprezentujący ekipę Lampre Szwajcar Dawid Lossi. Błażej Janiaczyk dysponuje znakomitym sprintem, a teraz na tej rundzie rozegrana zostanie premia Fiata nieopodal mety. sto metrów przed metą będziemy mieli premię Fiata, pierwszą premię i będą trzy sekundy bonifikaty dla pierwszego zawodnika. Już tam się wspinają, to jest premia górska, ale ta premia będzie dopiero na siedemdziesiątym kilometrze. Błażej Janiaczyk na prowadzeniu. Zawodnik, który jest aktualnie brązowym medalistą Mistrzostw Polski, uzyskał ten drugi tytuł wicemistrza kraju, uzyskał w Dolsku po pięknej rywalizacji mistrzem Polski przy okazji. Przekazujemy Państwu, jest Krzysztof Jeżowski z ekipy C C C Polsat Polkowice, a Błażej Janiaczyk reprezentuje grupę Rus Action Unika i reprezentuje w sześćdziesiątym szóstym Tour de Pologne reprezentację Polski B G Ż. Lossi na prowadzeniu, są coraz bliżej premii. To ciekawe, kto wygra pierwszą premię Fiata na trasie sześćdziesiątego szóstego Tour de Pologne. Błażej Janiaczyk, sympatyczny kolarz, znakomity sprinter, ma dwadzieścia sześć lat i odniósł już wiele sukcesów. Wygrywał etapy i wygrywał wyścigi klasyczne i dysponuje świetną końcówką i co tu dużo mówić, liczymy na jego wygraną na lotnej pierwszej premii.
No, daję ognia.
Biało-czerwona koszulka, cieszmy się, Polak Błażej Janiaczyk na prowadzeniu ze Szwajcarem David.
Ta przewaga rośnie na drugiej rundzie, jest czternaście minuty i dwadzieścia dwie sekundy, dokładnie Państwu podałem, a więc już niebawem zobaczymy dwóch zawodników walczących o zwycięstwo na świata i już się poderwali i Lossi atakuje i kto wygra, kto wygra, no i Lossi, o, Lossi. Pierwszej własnej premii Szwajcar Lossi zwycięża na premii świata i jest Polak Błażej Janiaczyk i oni są na prowadzeniu i to już jest spora przewaga, już upłynęło.
No, bo to tamta była sto metrów przed metą.
Adamy jeszcze utrzymuje się na trzeciej pozycji samotny kolarz z hiszpańskiej ekipy Euskaltel Euskadi Delisy, Sergio Delisy. No duża strata, spora strata, prawie minuta i Sergio Delisy.
Jest już, jest już z nami, tak jest, duże, duże brawa!
Minuta i piętnaście sekunda jeszcze nie ma peletonu, a więc spora przewaga Polaka i Szwajcara Janiaczyk i kolarz Lastre David włoski Szwajcar, a peleton spokojnie jedzie, jak gdyby nie wierzył, że Polak i Szwajcar mogą dojechać do mety i rozegrać pomiędzy sobą rywalizację o etapowy sukces, o pierwsze zwycięstwo na mecie pierwszego etapu sześćdziesiątego szóstego Tour de Pologne. Zapytajmy o komentarz fachowy w tym momencie Tomasza Jarońskiego, znakomitego komentatora sportu.
Tak, no początek wyścigu i taka akcja była do przewidzenia. Peleton na razie jedzie dosyć ostrożnie, ale oni muszą pamiętać o tym, że etap jest dzisiaj krótki, to zaledwie nieco ponad sto kilometrów. Jeśli przewaga będzie zbyt duża, to później odrobić jej nie będzie można. A wiadomo, mówi się o tym, że wyścigi rozstrzygają się w górach, ale niekoniecznie nieraz na etapie.
Takim jak ten dzisiejszy, po warszawskich ulicach, zawodnicy są w stanie nadrobić taką przewagę, którą później już na mecie trudno jest zniwelować na mecie całego wyścigu. No i brawa dla tych uciekinierów, Błażej Janiatek i Szwajcar Zawistowski, który pokonał naszego kolarza na lotnej premii.
Tak jak. Co? No, nadrobili od cholery.
Ja pamiętam, że ten lotny jakoś nie lubi Polaków. W ubiegłym roku jechał w grupce razem z Markiem Rutkiewiczem. I na tym ostatnim etapie tam chodziło o to, żeby Marek Rutkiewicz zdobył kilka sekund bonifikaty na lotnej premii, żeby wejść do czołowej dziesiątki wyścigu Tour de Pologne. Ale ten Szwajcar był głuchy na takie nasze oczekiwania. No ale to jest oczywiście sport i kolarstwo, tutaj wygrywa najlepszy. Zwracam uwagę i prosimy o brawa. Na czele peletonu jadą dwaj Polacy. Bartosz Huzarski i Maciej Bodnar. Bartosz Huzarski z drużyny I S D, Maciej Bodnar z drużyny Liquigas.
Można to.
Tempo na razie spokojne. Przewaga jest prawie, prawie, czy nawet będzie więcej niż cztery minuty. Zaczyna się robić ciekawie.
Kurna, cztery minuty.
Czekamy na aktywny atak ze strony peletonu.
Moi kochani, a peleton już się tutaj do nas zbliża, a więc my także przygotujmy się już na e, kolejne ich tutaj powitanie e, po kolejnej rundzie. No i są, są już tutaj z nami!
Kateruwa, tak. Kateruwa. Tak samo na dwóch i światowy.
No i mili Państwo, ta przewaga jest spora. To cztery minuty i dwadzieścia pięć sekund. Taka jest różnica pomiędzy uciekającym Szwajcarem Davidem Oakley i Polakiem Błażejem Janiaczykiem, a peletonem. A pomiędzy uciekinierami a peletonem zawisły kolarz ekipy Euskaltel Euskadi Sergio.